Towarzysze, to koniec śmieszków. Nadszedł czas, aby zbudować dzielnicę rządową. Zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Jak wiecie, cztery założycielskie Leniny wyznaczają środek naszego kochanego Sosnobyla i myślę, że od nich będą się wszystkie ulice rozchodziły. To będzie niejako centrum naszego miasta. Dobra, myślałem na razie coś w ten deseń, żeby te ulice jakoś równo rozchodziły się od naszego centrum miasta. Tutaj myślę, że machnąć takie dwie długie alejki ulicy. Po środku zrobi się coś na zasadzie takiego parku, gdzie będą stały Leniny, tu drzewa, ludzie będą chodzili i będą myśleć nad wspaniałością komunizmu i naszego pięknego miasta. Tu będzie ulica gdzieś w jedną stronę pójdzie, tu będzie druga ulica w drugą stronę. Tu machniemy ulicę w stronę elektrowni Cieszynek. Tu zrobimy może takie zagłębie przemysłowe. Niech ta ulica powiedzmy na razie w ten sposób poleci. O, tu cyk. Myślę, że lustrzane odbicie z drugiej strony zrobimy coś takiego. O. Wiecie co? Jeszcze machniemy tu dwie uliczki, tak na skos. Będzie dobrze. Zaufajcie mi, wiem co robię. I nie będzie kierowników, kto panu tak to spierdzielił, będzie wszystko... Co zbyt stromo, co zbyt stromo, nie denerwuj mnie, wszystko jest ładnie prosto. O, tu cyk, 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 cyk. I jeszcze z tej strony. I wszystkie drogi będą prowadziły do Leninów. Kiedyś prowadziły do Rzymu, a teraz będą prowadziły do Lenin. Może nie jest symetrycznie. O kurwa, jak to zajebiście będzie wyglądało. I tu wszędzie wokół będą takie budynki, czajcie. Bloki wysokie, jakieś uniwerki, jakieś te stacje radiowe, telewizyjne. Wiecie, bo to będzie centrum, nie taka dzielnica rządowa. A tu na samym przodzie będzie górowała siedziba partii. W sumie na razie nie ma połączenia z drogą, ale to się wykmini. Dobra, niech te drogi się pobudują i zobaczymy, co będzie dalej. Tam daleko widzicie, o tam jest gdzieś ten wielki mur sosnobylski, czy jak to tam nazwaliśmy. I tam gdzieś ci... W sumie możemy <laughs> zajrzeć, jak oni tam to patrolują. Gdzie są te mury? O, są mury. Widać jakieś patrole? Przejeżdża coś? Tu są te silosy ostrzegawcze, w sensie patrolowe. Jedzie, o coś słyszę. O, jadą, jadą strażnicy na murze, tak, więc jak widać strażnicy na murze jeżdżą i patrolują. Więc wróćmy, ty, to nawet z kosmosu, już z księżyca widać te zabudowania sosnobylskie. Widzicie tu minimapę? Kurde, budujemy się na bogato, na bogato, kierowniku. Pobudowały się? Pobudowały się, okej. W ogóle jak burżuje od razu robimy z linią trolejbusową, bo jest fajnie. Szkoda, że nie ma tramwajów, wolałbym tramwaje, ale skoro są trolejbusy, to będziemy robić trolejbusy. W sumie takie tramwaje to są takie trolejbusy, tylko że po szynach. Słuchajcie. Wiecie co, wypadałoby od razu chyba przystanki porobić, bo potem będzie z tym problem i nie będziemy mieli gdzie tego upychać. Niestety sosnobylskie ograniczenia są dość irytujące i przystanki strasznie dużo miejsca zajmują, dlatego trzeba będzie je zawczasu pobudować. Myślę, że tu możemy trochę bliżej. O, cyk, pierwszy przystaneczek. Potem tu się kierowniku drogę dociągnie, będzie spoko. Dobra, z tej strony, myślę, że z drugiej strony możemy też machnąć jeden przystanek. Tutaj to będzie idealne miejscowa.
Powiedzmy, bliżej się nie da kierowniku. No dobra, tu machniesz drugi przystaneczek. Dobra, dwa przystaneczki trolejbusowe. Teraz zobaczmy, co możemy tutaj. Przemysł maszynowy. Nie, przemysłem maszynowym my się potem zajmiemy. Przemysł budowlany, mieszkania i usługi. To mnie nie interesuje na razie. Pokaż mi, co tu możesz tutaj zrobić. Mały sklep, dom handlowy, kino. Dom, ogon, dom. Ale to zaraz, zaraz. Rozgłośnia radiowa, remiza strażacka, szpital, stacja. O kurwa, jakie to wielkie, kierowniku! Dobrze, czy to się tutaj zmieści? Jeżeli to się zmieści, to będzie idealnie. W ogóle, gdzie to ma przód? Z której strony jest przód? Halo, halo, gdzie jest przód? Gdzie to jest wejście? Weź mnie pokaż, bo ja kompletnie to jest... Tu są jakieś schody kręcane, zawijane. Tu jest chyba przód, nie? Tu jest chyba przód, więc nie wiem, byśmy to jakoś... Tak bym to machnął tutaj. Idealnie to będzie pasowało. O Jezus! O Jezus, potrzebny płaski teren. Największą zmorą Sosnobylskiej Republiki Ludowej jest brak płaskiego terenu. Zaufajcie mi, wiem co mówię. <laughs> Ale ja to zaraz wyprostuję. Ja to zaraz wyprostuję, o ekiereczki na oko się zrobi. <laughs> Może nie będzie idealnie prosto, kierowniku, ale będzie pan zadowolony. No. Sąsiad będzie płakał, jak będzie oglądał. Sąsiednie kapitalistyczne, kajzerowe miasta, to co one w ogóle będą mogły sobą reprezentować? Dobra, machnij. O, budowa stacji telewizyjnej. Weź pokaż, jak to się buduje. Co prawda na przyspieszonym tempie, ale zobaczmy, jak powstaje stacja telewizyjna. Jezus, jakbym miał całe takie studio do nagrywania. O Jezus, ale byśmy propagandę syndykalistyczną robili. Pokażcie, pokażcie, jak przodownicy pracy to budują. W ogóle ja to strasznie podniosłem teren, ale trudno, tu wykopki ziemne, o Jezus. Okej. Dobrze, niech oni to budują, a my chyba przejdziemy dalej, bo im to trochę zajmie, jak oni każdą kupkę ziemi będą osobno zwozić. Tak. W ogóle piękna jest idea tego miasta. Jest mur graniczny, jest elektrownia, jest siedziba partii, teraz buduje się stacja telewizyjna, a to jeszcze ani jednego mieszkańca tak naprawdę nie ma. Nie, sorry, są mieszkańcy, Boże, są mieszkańcy, pracownicy elektrowni Jesionek. Przepraszam tam panów, panie, zapomniałem o was. O, pierwsze konstrukcje powstają. Dobra, myślmy, co dalej tu chcemy wcisnąć. Skoro z tej strony mamy stację telewizyjną, to myślę, że po drugiej stronie możemy machnąć rozgłośnię radiową, która też w sumie sporo miejsca zajmuje. I też nie wiem, gdzie jest przód tej rozgłośni radiowej, ale to jest chyba przód, albo to jest przód? To może być przód, to może być przód, tylko jakbyśmy tutaj machnęli, o, cyk. Kurde, byłoby idolo. O, machnij tutaj. Machnij ją od razu. I od razu możemy polecieć dalej. Co my tutaj jeszcze mamy? Remiza strażaczka. Stacja monitoringu zanieczyszczeń. O kurde, jakie to maciupkie. To potem się machnie. Co my tu jeszcze mamy? O, urząd miasta. Urząd miasta można by zrobić. Urząd miasta? Urząd miasta. Gdzie my chcemy urząd miasta? Urząd miasta można by gdzieś tu cisnąć.
O, tu wciśniemy Urząd Miasta, idealnie. Tu od razu zawczasu, bo potem nie będzie miejsca. Od razu zawczasu, za pamięci, machniemy parking. To jest duży parking? Czy to maciupkie jest? Ale machnij tutaj dla pracowników. Chociaż można by w sumie zrobić mały parking tutaj, albo średni parking i też byłoby spoko. O, tylko że potrzebne są auta, ale tu może wciśniesz? Ty, to nawet duży parking byś wcisnął. By taki duży, a kurdupel się wciśnie. Nie można zbudować. Co nie można zbudować? Potrzebny płaski teren. O, i cyk. I to się buduje. Dobra, weź pokaż, jak to będzie wyglądało. Oczywiście trzeba będzie jeszcze wszystko ładnie podłączać drogami i przemyśleć. To przy okazji, skoro to się buduje, weź mi dopełnij te przystanki trolejbusowe, bo jeżeli tu nie będzie... Okej, tu chyba siądzie... Nie siądzie. O mein Gott, najgorzej. O, dobra, udało się. Jeden przystanek trolejbusowy jest i teraz tu z drugiej strony. Bo potem jak będzie większe miasto, jak będzie dużo większe miasto. Okej, to jest połączone. Czy to jest połączone, kierowniku? Czy te drogi się łączą? Te drogi się łączą. Idealnie, idealnie. Pięknie, pięknie. Gdzie tu są drogi właściwie do partii komunistycznej? Z tej strony są partie komunistyczne. Trzeba będzie pobudować potem. I w sumie wy tu też nie macie dróg, nie? Noc nadchodzi. Jest już ciemno, ale dla partii komunistycznej wszystko jedno. Ty, oni w sumie z tej stacji telewizyjnej mają osobny parking dla siebie chyba. Nie wiem, czy oni będą z tego korzystali. No dobra, tutaj tak czy siak machniemy jeszcze jeden. Ty, nie, bo to jest duży park. Jezus, jakie to jest wielkie. Oj, nie wiem, czy to nie jest za duże, bo to swoim ogromem przytłacza naszą siedzibę partii komunistycznej. I z tej strony widzę, że już nie ma zasilania, bo się nic nie świeci. <laughs> Tak do połowy oświetlone. Ale kto prąd miał pociągnąć? Poważnie, czekałem, aż się zrobi dzień, bo nic nie było po ciemku widać, a na razie nie chcę ciągnąć prądu, bo jeszcze nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Myślałem, żeby z tej strony, ja tu gdzieś widziałem usługi dla mieszkańców, moglibyśmy machnąć mały dom handlowy, moglibyśmy machnąć duży dom handlowy. O, duży dom handlowy, gdzie to ma wejście? Kurde, nigdy nie wiem, z której strony to ma wejście, a z której wyjście. To jest chyba przód, nie? Bo dom, a może to jest przód? Nie, to jest tył, bo to jest dostawcze. Moglibyśmy machnąć tutaj gdzieś dom handlowy. Tylko z której strony? Że tak jebutnie tutaj, co? Tak jebutnie tutaj, o, cyk. Cyk, cyk. O, wiem jakbyś... Jezus, ja jestem geniuszem, zaraz wam coś pokażę. Machnij tak najbliżej jak się da. Tu niech się robi dom handlowy. I od razu machniemy duży parking obok temu domu handlowego. Tylko że on jest z jednej strony przejezdny. Średni parking jest z jedną i z drugą strony przejezdny. W sumie wolałbym taki duży parking. Bo wiecie dlaczego? Zrobimy... Czy parkingi mogą się łączyć? To jest dobre pytanie. To jest bardzo dobre pytanie, czy parkingi mogą się łączyć. Bo jeżeli parkingi mogą się łączyć, Dobra, to zrób na razie tak. Zrób dróżkę. O, cyk. I to połącz. O, i cyk. I to będzie parking. W razie czego w sumie możemy zrobić jeszcze jeden duży parking. Bo zawsze przy centrum handlowym jest przypał. Więc zrobimy dużo, żeby nasi ludzie mieli gdzieś sobie zostawić auto, jak przyjadą kupować dobra. O, cyk. I są parkingi ładnie jebutne porobione. No i powoli to zaczyna wyglądać. Powoli, powoli. Co prawda po ciemku wszystko. Po nocach, bo nic nie ma światełka, ale powoli się buduje. Przy świeczkach budują, a cztery Leniny założycielskie dumnie spoglądają. Kurde, trochę biednie tam teraz siedziba partia wygląda przy tym wszystkim. Ale nic za... Kurwa, też duże to centrum handlowe. Priorir. Okej. Jeżeli ktoś był w Priorirze, łapka w górę i soczysty komentarz. Nie, nawet spoko to wygląda. Co prawda na razie to wygląda jak Czarnobyl, bo, znaczy Prypeć, bo jest pusto, <laughs> a nie Sosnobyl, ale spokojnie, pracujemy nad tym. Od razu można by zrobić w sumie kino koło tego domu handlowego. Daj mi to, o, cyk, cyk, z tej strony. Że to nie będzie park, ale z tyłu będzie parking. Połączy się to ścieżynkami i będzie spoko. Cyk, od razu tu za tym domem handlowym. Tylko gdzie to ma przód? To ma przód. Gdzie to ma przód? Tu nie ma przodu, to jest chyba przód. Nie, tak, to jest, definitywnie to jest przód. Weź mnie to obróć. Obróć mnie to. Machnij, o. Czyż tu będzie cyk. Dobre miejsce, od razu się drogą połączyło. Coś jeszcze możemy zrobić? Stacja, szpital. Szpital moglibyśmy zrobić. Szpital możemy z tej strony zrobić. To jest dużo wolnego miejsca. Myślę, że szpital w tym miejscu to jest adekwatna lokacja. I od razu machniemy sobie, gdzieś tu była, o, remiza strażacka. W razie czego, jakby jakieś szpiegi Kaisera nam jakiś ogień zapruszył czy coś, to można by zrobić od razu remizę strażacką. Obok tego czy po drugiej stronie? Może tu gdzieś wciśniemy? To ja możesz tu nawet zrobić remizę strażacką. O. Tutaj. Idealnie, cyk, idealnie. Dobra, co dalej? W sumie uniwerek można by machnąć. Uniwerek medyczny to też całkiem spora miejscowa. O kurde, ty. Dobra, <laughs> zasadnicze pytanie, gdzie to jest przód, z której strony? To chyba nie ma, to jest przód, ale tu można machnąć, to będzie dobrze. O kurwa, ale to miejsce zajmuje. A Politechnika? O, Politechnika jest jeszcze szersza, to nie, no to musimy jakoś wcisnąć. Tylko jak my ciebie wciśniemy, towarzyszu? Nie mam pojęcia, jak my ciebie wciśniemy. A to jest, Jezus, jakby to od przodu stało, byłoby tak dobre, że my ciebie nie wciśniemy, nie? Byś musiał tutaj stać. Niedobrze, ale tu można z tej strony ścieżynki porobić. To jest opcja. O, i przed Politechniką i uniwerkiem machnie się bar, żeby było blisko. <laughs> Okej, byś zrobił coś takiego. To można troszeczkę bliżej, troszeczkę bliżej. Im bliżej, tym lepiej. Aha, to już tutaj mnie machnąłeś. Okej, dobra, zapamięćcie od razu. To powinno być w zakładce edukacji, od razu powinien koło tych uczelni być bar. Ale spokojnie, my zaraz zrobimy studenciakom bar. Gdzie to jest? Usługi dla mieszkańców, sklep spożywczy. Po co komu sklep? Boisko, bar, o bar, cyk. Czy to się zmieści tutaj? Bardzo chciałem, żeby to się... No nie mów, że to się nie zmieści. Nawet mnie nie denerwuj. Zmieści się. Idealnie. Tylko że tu będzie bez drogi. Tą drogę usuniemy, bo chyba inaczej się nie da. W ogóle możemy tutaj machnąć... A tu było w ogóle wejście do budynku. Przypał. Przypał.
Machnij tutaj ze dwa bary. Chciałem, żeby one się zmieściły. Dobra, tu machniesz jeden. Powiedz, że drugi zmieścisz. Chyba zmieścisz, bo mi mignęło. O, zmieścisz. I to będzie cyk. Idealnie, dobra. Tylko usuń mi ścieżynki od tych barów. Nie, nie, nie. Tylko ścieżynki. Tylko ścieżynki. Tylko ścieżynki. Weź to wybuduj i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Powstają. Dobrze, dobrze, dobrze. Powoli, powoli centrum naszego miasta, siedziba rządowa powstaje. To mi się podoba. Brakuje mi troszeczkę budynków typu siedziba milicji, typu gułagi, więzienia, nie wiem, cokolwiek. Ale spokojnie, spokojnie. Sosnobyl się rozwija, pewnie prędzej czy później <laughs> dojdą takie smaczki. Pięknie. W sumie jak tutaj na naszych oczach powstaje uniwerek medyczny, to od razu machniesz, gdzie to jest? Politechnikę. Politechnika jest dość długa. Z Politechniką jest dość problem, bo ona ma wjazd tylko z tyłu, o, ale przód ma tutaj. Ona będzie za uniwerkiem schowana, bo innej opcji nie ma. Czekaj, czy to jest kurwa? Nie, to jest przód chyba. To jest przód. Okej, dobra, to dużo ułatwia. Jeżeli to jest przód, to machniesz mi uniwerek, znaczy Politechnikę. A może tak zrobić? Przyklejone? Nie, wiem jak to zrobimy. Wiem jak to zrobimy. Machniesz mi tutaj, bo tu musi być miejsce na drogę po środku. Okej. Zrób mi, powiedzmy... To możesz sobie nawet przykleić do drogi. Im bliżej drogi, tym lepiej. Mam pomysł. Jeszcze można zrobić akademiki. Chociaż akademiki w dzielnicy rządowej to głupi pomysł. Dobra, to będzie po prostu nie dzielnica rządowa, bo jest tylko jeden budynek rządowy de facto, czyli siedziba partii, to jest dzielnica <laughs> rządowa. To jest centrum naszego miasta. No, budujemy po prostu najbardziej wypasione budynki, jakie możemy zrobić. Nic na to nie poradzę, że innych nam nie dali. Teraz tu machniesz dróżkę. Może być droga asfaltowa zwykła, cyk. Niech ona po prostu przechodzi tutaj zbyt stromo. Co zbyt stromo? Nie denerwuj mnie nawet. Nawet mnie nie denerwuj, zrobisz tak. Wyrównasz tutaj, zrobisz tak, to w sumie możesz dociągnąć. Ok, nice, nice. I to mi się podoba. Wrzuć teraz pauzunię. Niech to się, znaczy trzeba przejść na to z szerszej perspektywy. Tu są parkingi, czy my tu chcemy? Tu w sumie jest jeden przystanek. Co my tu zrobimy? Nie wiem pojęcia. Tu można machnąć by jakiś spożywczak. Spożywczak brzmi jak plan. Nic tak nie irytuje, jak nie możesz szybko z wykładów skoczyć do sklepiku. Sklep spożywczy, mały sklep. Sklep spożywczy. Kolejnego baru nie ma sensu robić. Machnij. Machnij tutaj bar, cyk. I wiecie co zrobimy? Żeby oni wiedzieli, dla kogo tak naprawdę się uczą. Machniemy tu jednego Lenina, który będzie patrzył. Który będzie patrzył i będzie kontrolował, czy wszystko jest zgodnie, czy wszystko jest zgodnie z planem. Teraz można by pobudować akademiki, ale dobra, niech się skończy Politechnika.
Czekajcie, gdzie są te wszystkie szkoła, szkoła, akademik, gdzie to jest? To jest taki akademik. To jest taki akademik. Dobra, machniemy dwa takie akademiki. Tylko ja bym to zrobił troszeczkę w inny sposób. Tak, tego możesz tu zrobić jak najbardziej. Może być tutaj? Może być tutaj akademik. O, tak. Halo? Akademik tutaj chcemy, czy bliżej drogi? Że możesz po prostu tu zrobić. O, cyk, akademik. Teraz machniesz akademik tutaj. Tutaj akademik machniesz z tej strony. Myślę, że to brzmi jak plan. Nawet bardzo dobry plan. Teraz wam powiem, jak to będzie wyglądało. A jak to jest szerokie? Może w ten sposób. O, idealnie. Kurwa, cholipka, idealnie. Machniesz tak. I machniesz tak. Prosto? Znaczy, <laughs> nie musi być prosto. Byle w oczach było prosto. <laughs> Dobra, niech będzie. Halo, kurwa, zbuduj. Cyk. Dobra, niech to się zbuduje. Zbudowało się? Dobra, akademiki się pobudowały. Teraz to, co ja bym chciał zrobić, to chciałem tutaj machnąć parking, żeby było gdzie autem stanąć. Parkingi mi to się robiło, gdzie to były? Duży parking, tak? Tutaj machniesz mi duży parking. A, może dwa duże parkingi? Duże parkingi to takie średnie te parkingi. Chyba że machniesz mi dwa średnie, te dwa średnie można łączyć i to jest w sumie dobre. Machniesz mi, powiedzmy, tu parking. Jezus, to wszystko pasuje, to wszystko się łączy. I to będzie piękne. Zaufajcie mi, będzie dobrze. Zaufajcie. O, cyk, cyk. Dobra, niech to się zbuduje. O Jezus, jakie to dobre. Jakie to dobre, jakie to piękne. Teraz to, co potrzebujemy, to ścieżynki. Właśnie, bo my ścieżynek w ogóle nie robimy, a ścieżynki to klucz. Klucz do wszystkiego to są ścieżynki. Machniesz mi ścieżynkę. Jedną tu machniesz mi ścieżynkę. Okej, cyk, ją połączysz do tego. Wy dochodzicie do dróżki, tu ścieżynek, tu ścieżynek. Tutaj też na podługości jedna ścieżynka. Wy w sumie możecie do końca pojechać tą ścieżynką. O, za good towarzysze, o to chodziło. Tu możesz dołączyć się. No wy asymetrycznie, znaczy asymetrycznie, symetrycznie do tego podchodzicie w ten sposób. Ok, good, good, good. Tego też możecie podejść. Jesteście połączeni, jesteście połączeni. Ścieżynki, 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 ścieżynki. Tu sobie można zrobić ścieżynki. A nie, bo te ścieżynki się łączą. Zrobisz coś takiego tylko. Zrobisz coś takiego, tu zrobisz coś takiego. Tu są idealne miejsca, czekajcie, bo nie mogę się oprzeć. Tu machniemy. Cyk. I cyk. Idealne miejscówki na takie <laughs> miejsce.
Pięknie, o to chodziło, o to chodziło. Tu w sumie możemy bezpośrednio akademik połączyć, nie tory kole, tak, torami będziemy studenciaków zwozić. O, oczywiście, oczywiście, machniesz mi o w ten sposób. Dobra, to jest połączone, połączone, połączone. Wy nie jesteście połączone, ale już jesteście. Sklep spożywczy, bardzo ważny, bardzo ważny. To połączysz, tu przejdziesz na drugą stronę. To w sumie też przejdziesz o, w ten sposób. Wy do dróżki, wy tą dróżkę połączycie. To jest, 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 jest. I teraz te sklepiki. Ok, good. Czy my tu coś chcemy zrobić jeszcze? Oczywiście, że my coś chcemy zrobić i teraz coś wykminię. Radziecki symbol z betonu i miedzi. No brzmi jak plan. Brzmi jak plan przed uniwerkiem medycznym, tylko że tutaj jest problem, bo nie zmieszczę drugiego. Chyba że zmieszczę, ale będzie krzywo jak diabli. <laughs> Trudno, ważne, żeby się zmieściło. Reszta nie musi się zgadzać. Dobra, połącz mi to ścieżynką. Ścieżynek. Ścieżynka do tego, ścieżynka do tego, ścieżynki do tych bloków radzieckich. O, cyk, cyk, cyk. My też możesz zmachnąć ścieżynek. No dobra, no na razie to jakoś wygląda. Tu też to z tej strony to jeszcze się zobaczy, to jest jeden przystanek. Tu są potrzebna większa liczba ścieżynków. Tu jest trochę pusto, trzeba to jakoś zagospodarować. Na pewno to można połączyć, to można połączyć i to można połączyć. A tu jest jebutne miejsce. <laughs> Wy wiecie na co. Wy wiecie na co to jest O dobra, to jest zbyt duże. Zbyt duże. No zbyt duże. O kurwa, ty, to jest mało miejsca. To jest bardzo mało miejsca. Okej, dobra, to nie. Ale tu? Jakby nie było krzywo, to może i by się zmieściło. To się na pewno istniejące. Co istniejąca infrastruktura? A bo to ta rozgłośnia radiowa. Ta rozgłośnia radiowa jest jakaś zbagowana, psuje socjalizm. No dobra, weź, otrzymaj rozgrywkę. Zobaczmy, jak to teraz pobuduje się. No i tutaj już jakoś to sensownie wygląda. Co prawda to znowu jest wyludnione i puste, ale to jakoś wygląda. Tu auta, tu cyk, tu trolejbusy, tu wszystko sklepiki połączone. No jest elegancko i wszystko w duchu syndykalizmu. Gwiazdki syndykalistyczne się zgadzają. Ciekawe, czy kiedyś moje pomniki do tej gry dodadzą. Na razie są tylko Leniny. Trockiego by chociaż dali. No dobra, myślę, że jak na jeden odcinek starczy. To jest powiedzmy tam 1/4 tego, co sobie wyobraziłem, ale mniej więcej o to chodzi. Jeszcze trzeba będzie tu dopełnić i tu dopełnić. Tu, to jak wam mówiłem na początku, tu się machnie taką... To na długości będzie tak powiedzmy taki pas zielony, tu będą jakieś drzewka, tu będą jakieś Leniny stały, wiecie, takie ludzi, rodziny z dziećmi będą chodziły i dziecko będzie patrzyło, o Lenin też taki chce być i widzicie, i to wszystko się będzie zgadzało. Więc jak chcecie więcej odcinków tego typu, oczywiście to łapek w górę i soczysty komentarz. Myślę, że w kolejnym odcinku też będziemy kontynuować budowę centrum naszego miasta. Miała być tam dzielnica rządowa, ale jest za mało chyba rządowych budynków, więc robimy to dzielnicą ludzi pracujących na chwałę syndykalizmu. I w końcu to centrum partii trzeba połączyć, bo tu nie ma dojścia do tego, żadna droga się nie łączy. Dobra, łapę w górę, soczysty komentarz, cześć, trzymajcie się, na razie.